Słuchajcie, żarty się skończyły. Jakby ktoś myślał, że w każdej wodzie można się kąpać. No niestety nie. Dzień dobry ponownie, bo słyszałem, że nie wgrał się od poprzedni materiał. Niektórzy zaczęli się już martwić, gdzie ja jestem. A więc jestem. Jestem już w trasie, która jest bardzo podobna do wczorajszej, czyli cały czas ta sama rzeka za nami. Cały czas natura. I słuchajcie, idę sobie w kierunku Tynu. Dzisiejsza intencja to jest intencja, o którą prosiła Ola, która walczy z chorobą. Także Olu, dzisiejszy ból tej drogi jest w swojej intencji. A swoją drogą, jeżeli jesteś z Wolsztyna, w okolic, to jak wrócę, to myślę, że będziemy mogli nad tą twoją chorobą jeszcze popracować i ci w tym pomóc już w świecie.